Witam serdecznie. Dzisiaj z takiego pokoju fitness, czyli z takiego treningowego pokoju, tak? Tutaj to się nazywa fitness room. A u nas taka siłownia, nie? Słuchajcie, no za chwilkę powiemy trochę o tym węglu, ale chciałbym Wam też pokazać, co tutaj do nas przyjechało. Nie wiem, czy znowu pogłos nie będzie szedł, chociaż w pomieszczeniu są rzeczy, ale dziwnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sorki za ostatnie nagranie. A więc wrócimy za chwilkę do tego węgla. Później wspomnimy trochę o ostatnim filmie. Oświetlenie mam, jakie mam niestety, a pracuję, jak idę do pracy, to jest ciemno, jak przychodzę, to też jest ciemno, więc niestety są problemy z oświetleniem, a nie mam tutaj żadnych lamp specjalnych, więc muszę jakoś tak sobie radzić, jak radzę, także sorry. No i przyjechały takie maszynki, no tutaj to nie wiem, to rowerek chyba, tak? Po naszemu rowerek, tak, znaczy po naszemu, po, po mojemu, bo ja nie wiem, jak to się nazywa dokładnie, yy, osoby, które tam trenują sobie gdzieś, nie? No to one tam wiedzą, jak to się nazywa dokładnie, ale chyba rowerek, nie? Tutaj z tyłu jeszcze stoi takie coś jak, mm, jak bo, bo pokażę Wam najpierw, co tu przyjechało i co się w ogóle stało w tym pokoju. W pokoju, który wczoraj na szybko do wieczora był jeszcze malowany, po to, żeby już tutaj było jakby koniec, żeby te maszyny jak wstawić, żeby potem nic nie było trzeba robić. No i się narobiło, jak się narobiło. Za chwileczkę Wam przejdę tylko troszeczkę na inne ujęcie i Wam to pokażę, bo życie jest jakie po prostu jest. Dobra, rowerek firmy Matrix, znaczy wszystko jest tutaj firmy tej Matrix, ja pierwszy raz o niej słyszę, ale co najciekawsze, z tego co wiem, że jak jedziecie sobie takim rowerkiem, to tutaj możecie wgrać jakiś program, ścieżkę rowerową i na przykład jak jedziecie pod górkę, to macie ciężej, jak jedziecie z górki, to macie lżej. Ale to tylko tak z opowieści leśnych treści od szefa wiem. Nie wiem, czy tak jest. Tak samo tutaj bieżnia, no to standard chyba teraz na jakichś takich siłowniach, nie? W takich pomieszczeniach do ćwiczeń. Tak samo tutaj jest też, na przykład można jakąś ścieżkę sobie wgrać, albo samemu, albo już są tu ponoć wgrane i tak samo idziecie. Albo macie ciężej pod górkę, albo lżej itp. i tak dalej. Możecie sobie zrobić przystaneczek, tam postać, bo gdzieś tam akurat się zatrzymało i tyle. Tak samo tutaj, to to jest chyba, nie wiem, step, step and step albo coś, nie? Te takie czy, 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 czy. No i tak samo jest e, tutaj ekranik, ponoć tak samo to działa. I co tutaj jeszcze do nas przyjechało? Tutaj chyba jakaś ławeczka leży, ale to przykryta, nie będę patrzył, no ale przyjechało coś takiego, to jest dość duże, nie? Czyli no taki, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, jak się to nazywa, ale spójrzcie, co się stało na górze. Widać to? Mam nadzieję, że widać.
Słuchajcie, miesiąc czy dwa miesiące temu była tutaj wymierzona wysokość. Ja nie wiem, czy mnie widać, nie? Troszeczkę może mm, tak zrobię. E, miesiąc temu jakiś była tutaj mierzona wysokość. E, to nie jest wysokie pomieszczenie, gdzie to światło, które mnie oświetla w jakiś sposób trochę. E, no i miała ta maszyneria pasować. Ja nie wiem, jak to się naukowo nazywa, słuchaj, wybaczcie, ale tutaj możecie sobie ćwiczyć tam wszystko, nie? Taki atlas. Kiedyś to była taka ławeczka i tam sobie wyciskaliście, a tutaj to chyba można sobie tam tak różnie inaczej, nie? Ale fajna sprawa ogólnie. No i dzisiaj to przyjechało, dlatego wczoraj trzeba było tu wszystko pomalować już na gotowo. No i jak przyjechali panowie montować to, wstawić, a to waży pięćset kilo, z trzech części się składa, więc się okazało, że sufit jest o dwa centymetry za nisko. No i tak to nasza robota właśnie czasami leci, że coś się robi, a potem trzeba to, kurczę, coś mi tutaj przerobić. Teraz yy, tak w sumie to nie wiadomo, co tutaj zrobić z tym. Gdzie to światełko? Tutaj. Yy, znaczy, tu trzeba dołożyć rygips, tu trzeba dociąć, yy, zrobić nową konstrukcję wyższą, bo jest tam jeszcze dziesięć centymetrów. Yy, także no, pokombinować i naprawić. Najgorsze, że to pewnie trafi na mnie, znając życie, takie duperelki, łatanie czegoś, żeby to jakoś jako tako wyglądało. I tyle. No co, nie będę więcej Wam tu mówił. Ogólnie fajnie, można sobie tutaj, możemy przyjść po pracy, jak mamy siły i po mm, poćwiczyć, nie? Jak mamy ochotę i siłę. Dobra, lecimy gdzieś tutaj i zobaczymy, jak to było. A tak to teraz wygląda. No tak było fajnie, nie? Tutaj taki był fajny suficik. Już wszystko pomalowane. No i stało się, jak się stało. Tutaj trzeba jeszcze teraz widać, nie? Jest za daleko, trzeba dociąć po prostu, większą dziurę zrobić, no i podnieść w tym miejscu, pod, nad tym urządzeniem, nad tą maszynerią sufit. Dodatkowa robota. Ze dwa dni znając życie. No co, tak, tak to po prostu czasami jest. Nie wiem, czy, czy będzie to coś dobrze. Muszę znowu stanąć gdzieś troszkę pod światłem, bo, bo jest jak jest, jak to się mówi. No i co? I wracamy do tego węgla teraz. Eee, Co z tym węglem? Każdy wie, że chyba już tam słyszał, bo słuchajcie, ja w życiu nie kupowałem węgla. W życiu nigdy nie paliliśmy węglem chyba. Może jak byłem dzieckiem, to kiedyś tam, z, nie wiem, coś tam chyba było, ale to dawno, dawno temu i to tak tylko dodatkowo, bo normalnie paliło się na wsi najczęściej drewnem. Drewnem pozyskiwanym z lasu, kiedyś tak to było jak było i, i każdy brał te drewno z lasu, czasami się płaciło, czasami się nie płaciło, tak różnie to bywało i było w miarę dobrze. Oczywiście roboty było sporo, ale, ale teraz osoby, które właśnie opalają węglem, a wiadomo, że tych osób jeszcze cały czas sporo jest, Dostały z okazji Black Friday, tak, czyli z Czarnego Piątku, promocję dwie stówki na tonie tańszy węgiel mają w P G G. Ja nie wiem, jak tam u tych autoryzowanych ich dostawców, czy on jest w tej samej cenie, czy, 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 czy tylko w P G G. Chyba ponoć tam gdzieś u tych też będzie taka sama cena. No potem i tak trzeba jeszcze jakiś transport zapłacić, więc wyjdzie trochę drożej, ale ogólnie w tej chwili w P G G kosztuje tysiąc sto złotych kostka i orzech, czyli i orzech, i kostka, tak, bo to są dwa rodzaje inne, ale ja nawet nie wiem, czym one się różnią, chyba wielkością trochę, czy tam granulacją, gradu, gradu, granulacją, albo jakoś tak. No i kosztował tysiąc sto, a do ósmego grudnia będzie kosztował dziewięćset złotych za tonę. Moim zdaniem to już jest cena taka pozytywna. No i co tam jeszcze? A, no i dwie stówy też na ekogroszku, czyli na tym jakimś tam, nie wiem, karliku, coś tam, coś tam. Workowany po tysiąc trzysta złotych będzie chyba, a luzem po tysiąc sto, ale tylko do ósmego grudnia. Więc ktoś, kto jeszcze nie kupił albo za mało kupił, to ma okazję teraz troszeczkę dokupić. To też jest spowodowane tym, że się okazuje, że kopalnie mają coraz większe zapasy na hałdach. Więc chcąc się pozbyć, trzeba zrobić jakąś promocję. To każdy chyba rozumie, prawda? Czy nie? Bo ja rozumiem, dlaczego tak między innymi też się dzieje. No jest jak jest, jak jest dobrze, to jest dobrze, jak jest teraz ciężko, no to trzeba chociaż taniej, aby sprzedać, a tym bardziej, że Barbórka się zbliża, no to więc byłoby na Barbórkę kasiurka dodatkowa, ale to tak na marginesie tylko. No i co? I jeszcze na chwileczkę tylko wrócę do filmu ostatniego tego mm, o Hołowni w zasadzie, żeby tam ktoś nie pomyślał, że yy, ja na przykład, bo to film trochę był, tytuł był troszkę sugerujący jakby coś innego, ale faktycznie ja popierałem Hołownię, już wcześniej mówiłem, od wyborów prezydenckich do dzisiaj popieram to ugrupowanie, zresztą nie tylko ja, ale moja najbliższa rodzina też. I na razie jest spokój. Ja wiem, że niektórzy ludzie widzą świat inaczej, rozumiem to, nie mam do nikogo pretensji ani żalu, bo po co, tak? Każdy ma prawo widzieć to troszeczkę inaczej niż ja. I tyle. Parę osób odeszło, aż się, ale się zdziwiłem, wiecie, bo, bo wam powiem, że najpierw odeszło, widziałem osiemnaście, miałem na tym filmie osiemnaście osób odeszło. Ja rozumiem, nawet wiem z jakiej partii, to tam nie ma co ukrywać. To są osoby, które widzą totalnie inaczej świat i one często myślą, że myślą samodzielnie, tak? Nie wiem, dokładnie to pewnie źle powiedziałem, ale, ale że myślą samodzielnie, oglądając totalnie jedne jakieś tam programy na YouTubie najczęściej, bo nie mają, bo to ugrupowanie niestety nie ma swojej telewizji, więc najczęściej ogląda programy na YouTubie, a później mówią, że są tacy czy tacy i tyle. Ja ich tam rozumiem. I ich sporo osób takich odeszło, ale co się zdarzyło. Na drugi dzień zaglądam, a tam mam, było minus osiemnaście z tego filmu yy, subów, a na drugi dzień doszło plus trzy, czyli na to miejsce po prostu przyszły inne osoby. Więc nie jest tak źle, nie ma co tam gadać. Ja zawsze mówiłem, każdy ma prawo mieć swoje przekonania i najważniejsze, że w komentarzach nie zauważyłem za bardzo obrażania. Były takie trochę hejterskie niektóre komentarze, wiadomo, że jesteś stary i głupi, tyle lat żyjesz, albo coś tam zniemczałeś się już, to takie, ale to, to wiecie, to nie jest takie chamskie obrażanie, to jest taki lekki hejt, powiedzmy, jak ja to nazywam. Mam to głęboko na to wywalone, po prostu się już do tego przyzwyczaiłem, takie życie i jest jak jest, nie? No i co? I będziemy kończyli. Chciałem właśnie Wam pokazać troszkę o tym węglu, pewnie w tytule będzie, że to węgiel tanieje, a chciałem Wam pokazać, że czasami na budowach takie rzeczy jak tutaj się zdarzają. No i teraz, znając życie, jeszcze raz się powtarzam już, nie? Nie mam tego zasobu słownictwa co Hołownia, niestety, nie wiem, czy jedną trzecią w ogóle mam. No i trzeba to naprawić, pewnie trafi to na mnie i tak pewnie ze dwa dni mi to zajmie. Zobaczymy jeszcze, jak to ogarnąć, bo to ta maszyneria waży pięćset kilo cała, to nie ma tak szans za bardzo je tego ani przestawić, ani coś, ani jak. Ale zobaczymy, może rozbierzemy, bo to jest ogólnie z trzech części, więc może się uda jakoś e, rozebrać, odstawić to i to zrobić na gotowo, a dopiero wtedy potem wstawić, bo tak to widzę totalną tutaj lipę, nie ma tam dojścia. E, no ale jak nie będzie innego wyjścia, to się zrobi też jak się zrobi. Z tym, że ze dwa dni pewnie człowiek będzie tutaj się bawił ze szpachlowaniem i z malowaniem, nie? Ale w międzyczasie sobie na przykład potrenuję trochę. Dobra, nie wiem, czy coś jeszcze miałem Wam mówić, czy nie, także trzymajcie się i dużo zdrówka i powodzonka.